Cześć, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym zdrapkowym odcinku. Na dzisiaj mam przygotowane zdrapeczki na kwotę 46 zł. Jest to oczywiście miks zdrapek różnych. I tak, za 10 zł mam mega pensję oraz Big 3 siódemki. Po 5 zł ekstra pensja rubinowa 500 przez 365 dni oraz neonowe 7. I po 2 zł jest jeszcze kopalnia diamentów, szalone 20, pensja oraz Lucky 7. Więc sprawdźmy, czy dzisiaj nam szczęście dopisze. Zaczynamy od tych najtańszych zdrapeczek. Tu szukamy bonusiku podkowy, mamy księżyc. Nasze wygrywające liczby to 21 i 15. No i sprawdźmy. Mamy 12, 26, 29, 11, 25, 30, 22 i 28, więc tu jest pusto. Kolejna zdrapka pensja. Nasze wygrywające liczby to 1 oraz 23, a my mamy tak 27, trójeczka, 11, napis pensja, 28 i 22, więc i ta zdrapka jest pusta. Kolejna szalone 20. Szukamy tortu. No i sprawdźmy. Mamy toast, mamy tort, portfel, auto. Dalej mamy kwiaty, balon, monety i prezent. A pod tortem jest 2 złote, czyli zdrapa zwrócona. I ostatnia za 2 złote. I szukamy diamencików. Mamy dzwonek, złoto, konieczynę, koronę, cukierek, pierścionek, worek i perła. Więc i tu pusto. Dobra, sprawdzamy neonowe 7. Szukamy siódemeczki. Mamy tak 9, 2, 6, 3, 3. Dalej jest szóstka, dziewiątka, dwójeczka, 4 i ostatnie 8, więc i tu jest pusto. Teraz 500 przez 365 dni. Nasze wygrywające to 22. Mój szczęśliwy, ósemeczka, 15 oraz 17. No i sprawdźmy. Mamy 21, więc blisko. 23 też blisko. Trójeczka nie mamy. 16 pomiędzy, 9 obok. Dalej jest 28, 17 jest wygrana, 27, napis 365 dni i 17 druga wygrana. No to sprawdźmy. Tu mamy 5 zł i tu również 5 zł, czyli dyszka na zdrapce. Literki kontrolne BB. Dobra. Kolej na rubinową. Nasze wygrywające to 21, 29, 14 i 35. No i sprawdźmy. 34 obok. Siódemeczka, 33, dalej jest 19, 15 obok, 32 nie mamy, 31 też nie mamy, 25 nie mamy, szesnastki nie mamy i ostatnie 13 obok, więc i tu jest pusto. Ostatnia zdrapka za 5 zł. Sprawdźmy nasze numerki. Jest to tak, trójeczka, 21, 29 i 14. A mamy tak, 22 obok, 17 nie mamy, 32 nie mamy, jedynki też nie ma, 31 nie ma. Dalej jest 12, 30 obok, dziewiątki nie mamy, 16 nie mamy i 26 nie mamy, więc tym razem ekstra pensja niestety bez wygranej. Dobra, ostatnie dwie zdrapki. Sprawdźmy, czy znajdziemy siódemkę. Mamy konieczynę, wiśnie, podkowę. Truskawkę, jest siódemka i pik. Następnie diament, jabłko i serce. Serce, pik, arbuz. Truskawka, korona, arbuz. Dalej jest bank, monety, złoto, bank, pierścień, gwiazda. I drugi rządek mamy jabłko, wiśnie, banany, winogrono, monety, pomarańcze, diament, sejf, podkowę, pierścień, ananas, garniec. Ostatnie trzy gry, pomarańcz, sejf, ananas, korona, cytryna, worek i ostatnia gra, koniczyna, cytryna i dzwonek. A w grze drugiej pod siódemką jest dyszka. Dobra, i ostatnia zdrapka na dziś, mega pensja. I sprawdźmy. Nasze wygrywające to 39, 18, 16, 17 i 25. Jak po kolei się ułożyły. A my mamy tak, 25 już jest wygrana. Dziewiąteczki nie mamy, szóstki też nie mamy, 34 nie ma, 46 nie ma. Może jeszcze coś sumujemy. 47 za wysoko stanowczo, 38 obok, 36 nie mamy, 26 obok, ósemeczka, no to za nisko. Dalej mamy 37, dwójeczka za nisko, 17 jest kolejna wygrana, 44 za wysoko, 15 nie mamy. Dalej jest 32, 17 jest trzecia wygrana, 16 i czwarta wygrana, czwóreczka i ostatnia siedemnastka, czyli piąta wygrana. Już mi się odsłoniło <laughs> i chyba będzie stówka.
Tu mamy dwie dyszki. Tu mamy dwie dyszki. Tu dwie dyszki. Co tam jeszcze było? 25, dwie dyszki. I jeszcze 17, dwie dyszki. I mamy stówę na zdrapce Mega Pensja. Wow. <laughs> No nieźle. Pięknie. Jeszcze literki kontrolne odsłonimy. Jest to M, M, M. No ładnie. Stówka dzisiaj na zdrapce Mega Pensja. Bardzo lubię tą zdrapkę. Dosyć, dosyć często udaje mi się wygrać. Tak samo jak na ekstra pensji też fajne wygrane. No ale dzisiejsza mega pensja jest mega, mega, mega. Ła, dobra, podsumowanko. Na dzisiejszy odcinek było 48 zł. Tu już mamy stówkę, czyli już jesteśmy 52 zł do przodu. Tutaj jest dyszka, czyli 62 zł do przodu. Tu jest dyszka, 72 zł do przodu i na deser torcik 74 zł. Jesteśmy na plusie. Mieliśmy 122 zł wygranej. Super. No ta mega pensja jest fantastyczna. Fantastyczna. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam jak zawsze do subskrypcji, do komentowania i lajkowania filmików. No i co? Do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.